Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sakrament pokuty i pojednania, czyli spowiedź. Za mną widzimy przenośny konfesjonał, miejsce, w którym odbywa się sakrament pokuty i pojednania. Pytacie, jak się spowiadać? Dzisiaj na przykładzie krótkiego filmiku pokażę Wam, jak wygląda sakrament pokuty i pojednania oraz jakie ma znaczenie. Chcąc przystąpić do Komunii Świętej, przyjąć Jezusa do swojego serca, należy to serce przygotować, oczyścić. A lekarzem naszej duszy, lekarzem na grzechy jest Jezus Chrystus, który okazuje nam swoje miłosierdzie właśnie przez sakrament pokuty i pojednania, przez spowiedź świętą. Spowiedź święta odbywa się w kościele. W kościele są przygotowane do tego specjalne miejsca, czyli tak zwane konfesjonały. Ksiądz, idąc do konfesjonału, ubiera się w odpowiednie szaty, nakłada na siebie białą komżę oraz stułę koloru fioletowego. Idzie do konfesjonału, siada sobie na krześle i czeka na osoby, które pragną oczyścić swoje serce, swoją duszę w sakramencie pokuty i pojednania. Osoba, która się spowiada, nazywamy ją penitentem. Penitent, który wchodzi do konfesjonału, wchodzi z tą myślą, żeby wyrzucić z siebie to wszystko, co uznał, że jest grzechem, co było złe w jego postępowaniu, w jego zachowaniu. I chce te grzechy zostawić Panu Jezusowi, chce prosić Jezusa, aby mu je odpuścił. Penitent, który wchodzi do konfesjonału, zaczyna od pozdrowienia chrześcijańskiego, pozdrowienia e, znanego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na co kapłan odpowiada na wieki wieków. Amen. Następnie prze-, przeżegna się. Każdy sakrament rozpoczyna się od znaku krzyża. Później, żeby ułatwić księdzu y, nakreślić, z kim ma do czynienia, należy się krótko przedstawić. Ile mam lat, do której klasy chodzę i tak dalej. Po tym krótkim przywitaniu, przeżegnaniu się i przedstawieniu przechodzę do wyznania grzechów. Oczywiście, aby wyznać grzechy, trzeba się do tego przygotować. Robimy tak zwany rachunek sumienia. I po zrobieniu sobie rachunku sumienia, kiedy już wiemy, jakie grzechy popełniliśmy, przychodzimy i je wyznajemy, oczywiście za nie żałując. Po wyznaniu grzechów, kiedy penitent zakończył swoją rozmowę przed Bogiem, jest to czas, aby wysłuchać nauki, którą daje nam kapłan. Może nawiązać do słów z Pisma Świętego, może nam powiedzieć, w jaki sposób radzić sobie z jakimś grzechem, daje nam wskazówki i zadaje nam pokutę. Pokutę, która najczęściej jest formą jakiejś modlitwy, modlitwy, która jest zadośćuczynieniem Panu Bogu za nasze grzechy. I moment, który jest najtrudniejszy w spowiedzi, to ten moment, kiedy kapłan udziela nam rozgrzeszenia, a my żałujemy za grzechy. Bo w tym momencie mówią dwie osoby, dwie osoby naraz, kapłan i osoba, która się spowiada. Kapłan, trzymając rękę w górze, trzyma ją nie dlatego, że zdenerwował się i chce nas uderzyć, że jesteśmy takimi grzesznikami, a każdy z nas jest grzesznikiem, nawet ja. Każdy człowiek popełnia grzechy. Bez grzechu była tylko Maryja i Pan Jezus. Kapłan trzyma rękę w górze w geście błogosławieństwa, bo za chwilę ogłosi tą radosną nowinę, że Pan Bóg odpuszcza nam grzechy i uczyni znak krzyża. To jest najtrudniejszy moment, bo mówi ksiądz i mówi ten, który się spowiada. I, i mówią nie to samo, ale mówią różne rzeczy. Dlatego zwróćcie podczas tego filmiku uwagę na to, że, że to są różne, różne kwestie, ale muszą być ze sobą połączone.
Po udzieleniu rozgrzeszenia ksiądz z penitentem wchodzą w dialog, ciesząc się i wychwalając miłosierdzie Boże. Wychwalajmy Pana, bo jest dobry, odpowiadamy, bo Jego miłosierdzie trwa na wieki. Ksiądz mówi, idź w pokoju. Odpowiadamy, Bóg zapłać. I z wielką radością w sercu możemy wyjść, możemy pójść przed Najświętszy Sakrament i własnymi słowami podziękować Bogu za to, że okazał się dla mnie dobry, że odpuścił mi grzechy. Na tym polega sakrament pokuty i pojednania, na tym polega spowiedź, aby odczuć tę wielką radość z tej łaski miłosierdzia. Aby z tą radością pójść do domu, pójść do szkoły i starać się, aby Boża nowina, dobra nowina była widoczna w, przeze mnie, w moim sercu, w moich czynach, w moich słowach, w moim życiu.